Przekonać go. Zrobię to z największą przyjemnością. Jednak pamiętaj, mój kwiecie, że jesteś damą. Nie wywołuj awantury. Zgodnie z życzeniem państwa, wszyscy zachowujmy spokój. Pan Beto ma rację. Wiemy, że jej nie znosisz, ale trzeba się kontrolować. Mam się kontrolować? Nie przepuszczę takiej okazji. Ana Julia ujrzy taką kandelarię, jakiej jeszcze nie zna. Ja jej pokażę. Ja też mam jej potąd. Chodźmy. Co się stało? Wiem. Wylali was z roboty. Zgadłam? Tak się składa. Tak się składa, że. Chwileczkę, droga damo. To męska sprawa. Pozwól. Nikt mi nie odbierze tej przyjemności. Może ja tymczasem wejdę. Wyobraź sobie też, że nic z tego. Nie wejdziesz tu, bo już tu nie pracujesz. I co powiesz? Ani ja, ani nikt inny nie wpuścicie tutaj. Więc lepiej zabieraj się stąd. I zapomnij, że tu kiedykolwiek byłaś. Wy, prostaczki, jak śmiecie. Rób, co ci każą. Już tu nie pracujesz, Ano Julio. Nie będziesz więcej krzywdzić Marii de Jesus. Ja ją krzywdzę? A sprawdzał pan dziś swoją pocztę elektroniczną? Dostał pan ważną informację. Skąd to wiesz? Pobory wypłacą ci w kancelarii mojego męża. Aby nie wpuszczajcie jej tutaj. Wiecie, co macie robić. Nie masz tu czego szukać. nie mam nic Zabieraj się stąd. Ale już. Nie dotykaj mnie. Znam drogę. Wynocha. Wynoś się. Wyrzućcie ją. Wyszło na moje. Ja nie kłamie. Juan Miguel posiadł mnie. A teraz się wypiera. Zatem coś go łączy z Aną Julią. Słyszałaś, co wykrzykiwała? Wiedziałam o tym wcześniej. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Bałam się, że nie zgodzisz się wtedy na operację Maricjuj. A dla mnie ona jest najważniejsza. Nie wiem, co o tym myśleć. Jakie jest Twoje zdanie? Uważam, że on jest winien. Jednak Onelia twierdzi, że Ana Julia zastawiła na niego pułapkę i wrzuciła mu narkotyk do napoju. A ty co myślisz po obejrzeniu tego nagrania? Chyba wszystko zepsułam. Dlaczego? Kandelaria się wygadała, a ja pozwoliłam, by źle mówiła o Anie Huli. Skoro jeszcze jej nie ma, to znaczy, że rodzice ją wyrzucili. Nikomu źle nie życzę, ale ta dziewczyna nie wydaje mi się dobrym człowiekiem. Każdy tak mówi, lecz dla mnie zawsze była bardzo dobra. Powinnaś posłuchać innych. Czy ty sama nie wyczułaś czegoś niepokojącego? Jak możesz tak się mylić? Dzień dobry. Dzień dobry, pani Rikelme. To pani Rikelme, dyrektorka Stowarzyszenia Niewidomych. Pamiętasz? Na początku jej się bałaś. Wiem o wszystkim, Mariciuj, ale nie dlatego tu jestem. Miło, że pani przyszła. Sprowadza mnie tutaj inna sprawa. A skoro zostałam tutaj i ciebie, Rafaelu, porozmawiam z wami obojgiem. Coś się stało, Mariciuj? Na szczęście nie. To ja chcę się z Tobą spotkać. Możesz przyjść do mojej kancelarii i już tam jadę. Oczywiście, zaraz będę. Czekam. Wybaczy Pani, ale nie rozumiem. Proszę nam powiedzieć, co panią tu sprowadza? Chodzi o bardzo ważne sprawy. Obie mają związek z tą samą osobą. Z kim? Z doktorem Cisnerosem. Był u pani, w rzeczy samej. Rozmawiał z panią o mnie. Proszę wyznać mi prawdę. Czy powiedział coś? Proszę, przyjechałem natychmiast. Siadaj. Czym mogę służyć? Chcę, żebyś mi wyjaśnił, co jest między tobą a Aną Julią. bez skrętactw. Muszę znać prawdę.